Drużyny gości pana Marcina Sosala i naszego trenera José Maria Bakero. Oczywiście głos oddaję trenerowi gości Marcinowi Sosalowi.
No cóż, uważam, że punkcik, który zdobyliśmy dzisiaj, jest dla nas bardzo ważny. Najważniejsze to, że mamy szczęście. Jeżeli drużyna nie ma szczęścia, to i wyników nie ma i to szczęście się do nas uśmiechnęło. Myślę, że to jest taka początek takiej rzetelnej, konsekwentnej gry do końca. Rzeczywiście pierwsza połowa nam się niezbyt udała. Nie byliśmy stroną dominującą. Szukaliśmy jakiejś recepty na granie ofensywne, ale tutaj cały tydzień pracowaliśmy przede wszystkim nad defensywą. Rzeczywiście błąd po wrzucie z autu kilku zawodników, tam Nikola się dał ograć i byliśmy spóźnieni, straciliśmy bramkę. W przerwie musieliśmy dokonać paru korekt i stąd zmiany i w środku, i później wprowadziliśmy drugiego napastnika, żeby ratować wynik. No i tak jak powiedziałem, mieliśmy szczęście, graliśmy do końca, wykorzystaliśmy stały fragment gry. Hernani bardzo dobrze gra głową, dostał super piłkę od Sobolka i uważam, że ten punkcik jest dla nas bardzo ważny. Przede wszystkim dwumecz z Polonią mamy wygrany i to jest takie 1,5 punktu w stronę utrzymania. Mamy jeszcze jeden mecz, plan minimum, który sobie założyliśmy wewnętrznie. Nie, nikt nam tego nie kazał robić, jeśli chodzi o zarząd, ale z zawodnikami ustaliliśmy, że walczymy o 5 punktów w 3 meczach. Na razie jest 2 i plan jest możliwy. Jedziemy do Wronek też powalczyć. Dziękuję bardzo.
Bien, yo creo que como la semana pasada, los primeros 5 minutos hemos entrado muy nerviosos y ellos han tenido una muy buena ocasión. Pero a partir de ahí yo creo que hemos cogido un buen ritmo de partido, hemos hecho las cosas mucho mejor, hemos marcado un gol y creo que hemos tenido otras tres ocasiones bastante claras para haber terminado de cerrar el partido, ¿no? No lo hemos cerrado. La segunda parte, ellos es verdad que han sido un poco más agresivos, pero no hemos tenido prácticamente ningún problema defensivo, simplemente pues que nos ha faltado esa tranquilidad en medio campo para intentar pues aguantar el resultado. Cuando vas 1-0, has tenido ocasiones, no has marcado, pues siempre corres el riesgo de que en una jugada puntual pues te puedan hacer un gol y hoy ha sido así, pero el equipo ha trabajado bien, hemos hecho algunas cosas muy bien y otras cosas pues que creo que tenemos que mejorar mucho.
Jak się stało tydzień temu, pierwsze 5 minut zaczynaliśmy trochę nerwowe i od tamtego momentu zaczynaliśmy trochę lepiej grać piłką. I mieliśmy bramkę i jeszcze trzy okazje jasne, żeby strzelić jeszcze kilka więcej.
Druga połowa zaczynaliśmy bardziej nerwowe, zaczynaliśmy mieć problemy. Nie mieliśmy spokojne i okazało się, że nasi pomocników nie mieli piłka i mieliśmy jakiś ryzyk i straciliśmy na koniec drama i dlatego ten 1-1.
Jakieś pytania z sali?
Trenerze Przemek Bator, Fakt.